Witam, Adam Kopeć, miłośnik Excela z portalu Excel.i Adam, porada 234. Jak wydrukować każdy element tabeli przestawnej na osobnej stronie? O co dokładnie chodzi? Jeśli ja teraz sobie nacisnę Ctrl P, to mam tabelę przestawną w formie ciągłej, czyli to jest produkt burza, chmura, deszcz i tak dalej. Wszystkie one są zapisane ciągiem. A mi chodzi o to, żeby każdy produkt był na osobnej stronie. Żeby to zrobić, musimy wejść w opcję danego elementu. Czyli muszę sobie zaznaczyć burzę i teraz najprościej kliknąć na nim prawym przyciskiem myszy, wybrać sobie ustawienie pól. I tu przechodzimy do zakładki układ i drukowanie. Możemy sobie tutaj wstawić pusty wiersz po każdej etykiecie elementu. To będzie bardziej rozróżniało ten podział w tabeli przestawnej, ale nie wpłynie na to, co chcemy zrobić z drukowaniem. Jest tutaj opcja drukowania, wstaw podział strony po każdym elemencie i właśnie to nam zapewni, że każdy element będzie na innej stronie. Każdy mój produkt, więc sobie klikam OK i teraz Ctrl P. I widać już, że przede wszystkim mam całe 7 stron, nie tak jak wcześniej 3, ale aż 7. Na każdy produkt jedna strona. Tu jest jeszcze, powiedziałbym, jedno niedociągnięcie, bo na pierwszej stronie widać, co my tutaj dokładnie mamy. Też widać, jacy sprzedawcy dokonali akurat tych konkretnych sprzedaży. Więc jeszcze by trzeba zmodyfikować jedną rzecz. W układzie strony tutaj otwieramy sobie dokładną specyfikację, interesuje nas arkusz i powtórzymy sobie dwa pierwsze wiersze przy drukowaniu. Teraz Ctrl P. Na pierwszej stronie mamy nagłówki tabeli przestawnej i na kolejnych też są te nagłówki. Więc w tak prosty sposób możesz wydrukować każdy element tabeli przestawnej na osobnej stronie. Jeśli spodobał Ci się film, naciśnij lubię to, subskrybuj kanał po więcej porad i informacji na temat Excela.